Cześć! Z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam Was w lekko orientalną, kulinarną podróż. Przygotujemy zdrową, a mimo to pełną smaku sałatkę z kuskusem, która świetnie sprawdzi się jako samodzielny posiłek, ale skrzydła w pełni rozwinie dopiero w towarzystwie dobrze doprawionych, pieczonych mięs, na przykład baraniny. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty. Przygotowanie naszej sałatki zaczynamy od kaszy. Tę przyrządzamy wedle zaleceń producenta, czyli zalewamy gorącą wodą i odstawiamy pod przykryciem na kilka minut do całkowitego nasączenia. W czasie, kiedy kuskus nasiąka, możemy zająć się pomarańczami. Te dokładnie obieramy ze skóry za pomocą ostrego noża. Skórę pomarańczy musimy ściąć tak, żeby mieć dostęp do ich miąższu. Następnie każdy ząbek delikatnie filetujemy. Róbmy to powoli, bez pośpiechu, ponieważ bardzo łatwo jest się przy tym skaleczyć i uszkodzić owoce. Wyfiletowane cząstki na chwilę odstawiamy i powracamy do kaszy. Ta na tym etapie powinna już wchłonąć całą wodę. Kuskus mieszamy po to, żeby go lekko spulchnić, a następnie dodajemy do niego startą skórkę z jednej cytryny, skórkę z połowy pomarańczy, czubatą łyżeczkę cynamonu, łyżeczkę mielonej kolendry, wyciśnięty sok z połowy pomarańczy i jednej całej cytryny oraz łyżkę oliwy z oliwek. Na końcu dodajemy trzy łyżeczki harissy i dwie szczypty soli. Jeśli chodzi o harissę, możecie użyć kupnej lub przygotować ją sami. Link do przepisu znajdziecie w opisie i w prawym górnym rogu ekranu. Zawartość miski dokładnie mieszamy i odstawiamy do całkowitego wystudzenia. W tym czasie możemy zająć się pozostałymi składnikami. Zaczynamy od świeżej kolendry, którą bardzo drobno siekamy. Jej część możemy pozostawić w całości do późniejszej dekoracji sałatki. Następnie zabieramy się za świeżą miętę. Tę kroimy wedle własnych upodobań. Ja robię to dosyć grubo, ponieważ lubię jej wyraźny smak. Kolejnym składnikiem, którym musimy się zająć, jest młody szpinak. Kroję go w duże kawałki, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dodać go w całości. Później nadchodzi czas na dwie małe czerwone cebule, które kroimy w cieniutkie półtalarki lub drobną kosteczkę. Ostatnim składnikiem, którym się zajmujemy, jest dwustugramowa kostka fety. Ser kroimy w kostkę wielkości około jednego centymetra, dzięki czemu będzie bardziej widoczny w gotowej sałatce.
Kasza już ostygła, wszystkie składniki są gotowe, zabieramy się za składanie sałatki. Do miski z wystudzonym kuskusem dodajemy po kolei wszystkie przygotowane wcześniej składniki. Robimy to w absolutnie dowolnej kolejności. Ja zaczynam od czerwonej cebuli, następnie dodaję zieleninę, czyli szpinak, kolendrę i miętę. Na końcu dodaję rzeczy kruche, czyli fetę i pomarańcze. Zawartość miski mieszamy delikatnie w taki sposób, żeby nie uszkodzić owoców i sera. Gotową sałatkę podajemy od razu lub możemy ją przechowywać w lodówce przez około dwa dni. Nareszcie nasza sałatka z kuskusem, fetą i pomarańczami jest gotowa do podania. Można się częstować. To co, wsiadamy na tę karuzelę smaku? Moi drodzy, bomba! Słodycz pomarańczy fajnie kontrastuje ze słonością fety. Mięta i kolendra wprowadzają element świeżości, gdzieś tam w tle przykrywają nuty cynamonu, a wszystko podbija pikantność harissy. Pełny zestaw smaku, zdrowo i pysznie. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jakie są Wasze sposoby na kuskus. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!